Każdy ma jakiegoś bzika. A w fizyce to już w ogóle. Ile fizyków, tyle zbiorów bzików. Niektórych denerwują takie kwestie nomenklaturowe, na przykład jak ktoś pomyli prędkość z szybkością albo siłę grawitacji z siłą ciężkości. Ja osobiście sobie z tym radzę. Mnie na przykład denerwuje, jak ktoś powie, że ciśnienie działa. To się często pojawia, a ciśnienie nie działa, bo ciśnienie nie ma takich kompetencji. Ciśnienie to jest skalar. Albo na przykład jak ktoś powie, że napięcie płynie, no to znowu napięcie to jest różnica potencjałów w tym punkcie i w tym punkcie. To nigdzie nie płynie, tak? Płynie prąd. Są też takie trivia bardziej natury fizycznej. Cała mechanika kwantowa, podwaliny mechaniki kwantowej to są takie trivia, które jak ktoś zna, to już jest oczywiste, ale cała reszta społeczeństwa jest w stanie pomylić. Na przykład stwierdzić, że prędkość elektronu wybijanego w, tam w efekcie fotoelektrycznym z metalu, ona jest zależna od natężenia padającego światła, a nie jest i tak sądzili przed, przed Einsteinem. Zarówno trivia fizyczne, jak i nomenklaturowe będziemy sobie omawiać na live'ie Trivia Night by Rekiny Fizyki. Zrobimy sobie taki quiz na wzór y, właśnie Trivia Night takiego w Stanach, gdzie spotykasz się ze znajomymi, jecie sobie smażone pikle, pijecie jakieś drinki i w międzyczasie y, człowiek zadaje pytania takie jak, jak się nazywa dziecko czwartego męża jakiejś aktorki z serialu, o którym nigdy nie słyszałeś, i ty sobie myślisz, jak ktoś w ogóle może to wiedzieć? A potem się okazuje,
To akurat wiedział.
ja będę odpowiedzialna za pytania z fizyki, pikle i picie są do załatwienia we własnym zakresie, no i będziemy sobie dyskutować o fizyce. W międzyczasie i też przy okazji chciałabym przypomnieć, że są otwarte zapisy na kurs maturalny do mnie. Tworzymy grupę na Discordzie, tam będą zajęcia raz w tygodniu. Można sobie zobaczyć więcej tutaj, albo tutaj w tym filmie, albo tutaj na stronie. I jakby też były pytania na live, to, to, to będę coś tam odpowiadać. I zapisy są otwarte do końca września, startujemy w październiku. Możesz zapytać, po co Ci jest w ogóle takie Trivia Night? Ja Ci powiem, jeżeli dobrze umiesz fizykę, to chyba tylko dlatego, żeby nabawić się jeszcze więcej nerwicy natręctw. Ale jeżeli dopiero zaczynasz swoje na przykład przygotowania do matury, co jest bardzo prawdopodobne, jeżeli jesteś na tym kanale, to myślę, że to jest dobry start, żeby rzeczywiście dobrze zrozumieć te podwaliny i dobrze się nauczyć fizyki, zwracając uwagę na te niuanse. Bo do matury jest jeszcze cały rok szkolny, więc mamy trochę czasu na taką porządną naukę. No i ważne jest to, żeby od początku nie gromadzić tych niedobrych praktyk, bo, o, bo, bo, bo takie nawyki potem trudno będzie wyplenić. Także zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia.